Wyjazd do Stanów to marzenie wielu ludzi, nie tylko koszykarzy. Ty dostałeś tą szansę. Lubisz swoje życie w Stanach?
<clears throat> No przede wszystkim było to marzenie, żeby dostać się do ligi N B A, dlatego wyjazd do Stanów był jak najbardziej udany dla mnie. Na początku pojechałem do Stanów trenować, żeby przygotować się do, do draftu jak najlepiej. Zaraz po, wybra-, po, po wyborze w drafcie zostałem w Orlando, gdzie trenowałem minimum miesiąc przed ligą letnią i robiłem tak przez kolejne trzy lata, kiedy przylatowałem, przylatywałem i walczyłem o, o, o awans do N B A. Myślę, że życie w Stanach jest całkowicie inne, jest całkowicie inna kultura, inne podejście i można powiedzieć, że dzisiaj się czuję w Stanach bardzo dobrze.
Czy jest coś z Polski w Polsce, czego ci brakuje za oceanem?
Przede wszystkim przyjaźni, znajomych, polskiego jedzenia, tego typowego domowego polskiego jedzenia i myślę, że kolegów, z którymi się wychowałem. To są jedyne rzeczy, których brakuje mi.
A czy Stany Zjednoczone stają się powoli twoją małą ojczyzną? Czy twój dom i to jest nadal Polska i Łódź?
Jest to nadal Polska i Łódź. Jest taka możliwość, że przyjmę któregoś dnia może paszport, a jeżeli nie przyjmę, to pozostanę przy zielonej karcie. Zrobimy tego tylko, tylko i wyłącznie dlatego, żeby po prostu ułatwić sobie życie w Stanach i, i wjazd do Stanów, ale Polska i Łódź zawsze będzie moją ojczyzną, nigdy tego nie zapomnę.
Jak sam wspomniałeś wcześniej, wyjazd do Stanów i gra w N B A były twoim marzeniem, a teraz, gdy jest już to rzeczywistością, a nie abstrakcją, to jakie są twoje pragnienia na dzień dzisiejszy?
Ojej. No. Chyba moimi dwoma największymi pragnieniami to by było zdobycie, zdobycie mistrzostwa N B A na pewno to jest raz, a dwa prawdopodobnie założenie rodziny, założenie rodziny, syn, córka.
A czy mm, przebywając w Stanach, żyjąc w Stanach, zatraca się jakieś takie polskie wartości, zatraca się tą swoją polskość, czy ty nadal czujesz się tam Polakiem?
Myślę, że zatraca się pewne wartości, ale również zyskuje się nowe. Ja na pewno zatraciłem tutaj taką mentalność, mentalność, gdzie nienawidzi się, jeżeli komuś się dobrze powodzi i, i myślę, że jeszcze jest w Polsce taka mentalność, że się bardzo dużo zazdrości ludziom, dlatego wyjazd do Stanów na pewno pomaga. Oprócz tego nie ukrywam, że w, w Ameryce ludność jest tak naprawdę bardzo, bardzo zdominowana poprzez cyferki, numerki, statystyki i w pewnym momencie ja też już taki stałem się.
Jak wygląda świat koszykarski za oceanem? Czy jest tam więcej rywalizacji, więcej wrogości, jakiejś pychy, wyniosłości niż w innych ligach?
Tak jak powiedziałem, Stany są, to, Stany są krajem bardzo rywalizującym, bardzo dominującym i oni uważają, że są numerem jeden. E, Oczywiście są momenty, gdzie są ludzie i drużyny, organizacje, które uważają się za najlepsze, uważają się za numer jeden, czy e, starają się oczywiście wywyższać, ale, ale myślę, że jest to w każdym kraju, jest to, jest to normalność, jest to codzienność.
A czy da radę zawiązać tam przyjaźnie z jakimiś innymi graczami, koszykarzami? Czy ciężko jest?
E, myślę, że tak. E, na pewno takie przyjaźnie nawiązałem ja, e, bynajmniej z Jaredem Dudley, który, no, nie da się ukryć, przyjechał tutaj, żeby no, zobaczyć, jak w Polsce wszystko wygląda. No i na sam koniec oczywiście Ryan Anderson, mój najlepszy przyjaciel z N B A, z którym jestem w stałym kontakcie i bardzo dobrze się dogadujemy.
A czym jest dla ciebie sukces?
Czym jest dla mnie sukces? Ciężką pracą.